Wreszcie mamy ciepło. W Polsce całej są upały, a u nas jest 23 stopnie, więc cieszymy się z tego, co mamy i w końcu Madzia może się ubierać letnio. Pięknie. Uwielbiam.
Drugi dzień.
Uwielbiam te ciuszki.
Ja też uwielbiam, dlatego mam ich tak dużo, a tak mało jest dni, w których można je ubrać.
No, mamy... Który mamy? Lipca, który?
20.
20 lipca, a my mamy dopiero drugi dzień ciepła. A od maja jesteśmy nad morzem, nie? Więc staramy się cieszyć słońcem, wygrzewać się w temperaturze 23 stopni bodajże.
Chodź, Maniek, do roboty.
Mawka jedzie z nami, bo ktoś marudził, a co z psem, co robicie z psem? Pies jest z nami na stoisku, siedzi sobie na swojej poduszeczce.
No chyba, że nie chcę.
<laughs> Po co ona liczy ten koszyk?
Połóż się, Maniek. Połóż się, Maniak. Pewnie jest smaczny, połóż się.
Także siedzi sobie z nami, pod stołem u Magdy, tam w kantorku ma poduszeczkę swoją, na której sobie siedzi.
No.
I całymi dniami z nami tam jest, bo na początku przez pierwsze 2 tygodnie siedziała w kamperze, bo ona w ogóle nie chciała wychodzić. Miała bunt i powiedziała, że nawet siku nie... Znaczy powiedziała.
Znaczy, bo Mawka czuje, że jest zimno i wtedy nie chce.
<laughs> Ta, albo jak pada deszcz.
Ale już ją siłą wzięliśmy i teraz się cieszy, jak już bierzemy ją.
No, także jeden rowerek z nami śmiga. Jedziemy do roboty. No to jedziemy. Do roboty, do roboty.
Właśnie rozłożyliśmy stoisko, tak to wygląda od dupy strony. Tutaj jest moje uficio. Bardzo mi się podoba to, że mam takie swoje miejsce pracy. Siedzę sobie tutaj, nikt nie widzi, co robię, bo jestem zasłonięta i mogę sobie ogarniać rzeczy z internetowego sklepu, których jest pełno i ze stoiska. To jest z kolei biuro Marka. Wczoraj cały dzień siedział i obrabiał tam zdjęcia, sesję zdjęciową. Także tak sobie działamy tutaj. A więc tak wygląda nasze stoisko przed fiszerią. Mamy ten lokal, który jest tutaj. Tutaj jest dom wczasowy, który można wynająć. Zostaliśmy wpuszczeni do środka i Wam pokażemy to, jak tam jest pięknie. Byliśmy zauroczeni. Fiszeria od lat 90. do 2019 roku była restauracją, natomiast potem została przekształcona na pierwszy na Helu dom wczasowy, który wynajmuje się nie na pokoje, a w całości. W środku mamy kuchnię, dużą jadalnię, ogromny salon, 4 sypialnie, 2 łazienki I to, co nas najbardziej zauroczyło, piękna weranda. Cennik, jaki obowiązywał latem tego roku, to było 1800 zł za dobę i w domu mieści się między 10 a 11 osób, chociaż dla ludzi kreatywnych zmieściłoby się nawet i więcej, bo na werandzie są dodatkowe łóżka. Wiecie, jak jest z ludźmi, którzy lubią imprezować i chcieliby się upchać na siłę, także jak jest jakaś większa ekipa, to na upartego również by się zmieściła. Biorąc pod uwagę to, jakie są ceny noclegów na Helu, to kwota podzielona na ilość ludzi nie przeraża aż tak bardzo jak kwota <laughs> całościowa za dobę. Wystrój w środku jest naprawdę klimatyczny. Urządzała go właścicielka Fisherii. Jest to zrobione naprawdę z wielkim smakiem. Fajny, prosty, a zarazem morski styl bardzo nas zauroczył i zainspirował do tego, żebyśmy zrobili coś takiego w naszej przyczepie kempingowej, którą Wam pokazywaliśmy jakiś czas temu.
I tak tu pięknie z tyłu jest za fiszerią. Pan sobie tutaj mieszka. Także ma takie lokum. No a my będziemy z przodu. Przy ulicy Wiejskiej. Także za domem mamy coś takiego. Fajnie, fajnie. Kurde, no mega.
Come together right now over me.
Dzisiaj na razie się nie rozkładamy, bo pada deszcz. A jak pada deszcz, to oprócz tego mamy inną robotę, prawda, Madzia? Mamy kupę paczek, więc w naszym Saigonie burdeliku ogarniamy paczki. Ale mamy tu Saigon.
Ja trochę posprzątałam wczoraj.
No tak. No tak, posprzątałaś, jest ład i porządek.
No.
Czekamy, aż przestanie padać deszcz. W międzyczasie nadamy paczki impostowe i pocztowe. No i powoli rozłożymy stragan i znów do wieczora, do 22 będziemy na straganie.
A na koniec dnia kolacja od helskiego burgera. Pierwszy raz będziemy jeść z taką czarną bułką. Mniam, mniam. I jakaś akcja jest u Pawła. Marek się włączył w dyskusję. Mam nadzieję, że nie dostanie po ryju. Znaczy mam nadzieję, że nikt nie dostanie po ryju, bo ktoś się tutaj siepie po pijaku. Zdarzają się tu takie sytuacje. Oczywiście policja jeździ cały dzień, ale jak przychodzi im przyjechać, jak jest interwencja, to zajmuje im to mnóstwo czasu.
Cześć Madzio!
Cześć Marko!
Gdzie byłaś?
Przywiozłam wszystkie ważne rzeczy.
Przywiozłaś karnisterek, bo wodę trzeba, no, pozyskiwać.
Kanisterę. No, wodę, bo zapomnieliśmy wody do i piła, nie?
Więc wodę. O, woda do picia też ważna rzecz. I piła. Piła, bo piła, nie?
I piła, bo piła.
Nie, bo trzeba pociąć gałązkę.
Piła.
Dostaliśmy od jednej pani, od widza, od państwa, nie?
No.
Dostaliśmy gałązkę, którą pani nam znalazła nad morzem.
Patyka.
Patyka.
Bo ja pisałam na mojej grupie bransoletkowej, że nie mamy kiedy iść nawet na plażę po patyka na bransoletki. No i oni przyjechali i przywieźli.
Wczoraj też pani jedna nam dała patyka, też była na plaży tutaj w Helu. No i też nam przyniosła patyka na bransoletki. Także
No, tylko dzisiaj dostaliśmy długiego. I trzeba go pociąć.
tak, dużego. I później dzięki temu Madzia ma na czym eksponować bransoletki. Bo fajnie to wygląda na takich naturalnych, prosto z morza patyczkach wysuszonych. Takiego patola mamy.
Fajne, bo jest taki w miarę gładki, nie?
No.
Na trzy części będzie w sam raz na stolik.
Ekstra.
No, superowy.
No. Dziękujemy bardzo za patyka. Trzeba to jakoś pociąć teraz na trzy.
Żeby było równo w miarę, nie?
Musisz trzymać, no.
Wtedy będzie lepiej leżeć na stole.
Troszkę się rozpadało. Przegoniło nam ludzi. Ale co zrobić? Na pogodę nie ma bata.
Przyszliśmy po pracy, a ktoś obok naszego kampera na miejscu parkingowym zostawił rzeczy. Torebkę z rzeczami. Chcieliśmy zadzwonić, bo w środku jest telefon, ale telefon jest po ukraińsku, no i zablokowany, więc się nie da zadzwonić. Wszystko jest, dokumenty, wszystko.
Wszystko, pieniądze.
No, <laughs> więc zostawiliśmy na parkingu kartkę, że u nas do odbioru, bo się boimy, że ktoś zabierze.
Jest.
No a zabierz to komuś Obcokrajowcowi torebkę z dokumentami i w ogóle to by było...
No, to jest kosmos.
No i teraz czekamy.
Dlatego mówiłem, zabierz do kampera, bo myślałbym, że ktoś zapierdoli po prostu, wyrzuci wszystko, a wiesz, pieniądze zabierze, dokumenty...
<laughs> Tam pieniądze pal licho, ale tam są wszystko karty i ten.
No.
Także teraz będziemy czekać, czy ktoś się zgłosi po odbiór.
No.
Mam nadzieję, że rozumieją, jak napisaliśmy im po polsku, bo my po ukraińsku nie umiemy pisać. Także w miejscu, w którym stały te torby, zostawiliśmy kartkę. Muszę zamazać numer telefonu do Marka, żeby nikt z was nie zadzwonił. No i czekamy.
Jak ja wam mam to...
To jest ulica Steyera.
Ulica Stajera. Ulica Stajera to się chyba nazywa. To jest wejście 65 na plażę. No to jest tylko, tu są dwa parkingi takie. Jest jeden taki duży betonowy przy boisku. Jest boisko takie... O, nie wiem. Ej, kurde.
Koło boiska sportowego.
<laughs> Koło boiska jest boisko przy ulicy. Takie do grania w piłkę.
Marek czeka, bo zaraz przyjadą Państwo po odbiór swoich rzeczy. My znaleźliśmy to około 21, jeszcze było widno. Długo, długo nic się nie odzywał, już się zaczęliśmy zastanawiać, co z tym zrobić, jakby czasem ktoś się nie zgłosił. Okazało się, że policji tutaj nie ma, żeby trzeba było jechać do Juraty, co by było dla nas dość dużym problemem, bo my nie mamy czasu nawet na zakupy teraz, a co dopiero na taką wycieczkę, więc no, zaczęliśmy się martwić, ale około 23 zadzwoniła pani na swój telefon, że zapomniała faktycznie, że jest w Pucku, czy jak za godzinę będzie tutaj z powrotem, czy będziemy jeszcze spać. No my powiedzieliśmy, że poczekamy. No i teraz mamy prawie 24. Pani mówi, że już jest w Helu, tylko nie wie, jak dojechać. Tak, żeby te rzeczy swoje odebrać. No i dobrze, bo się właśnie martwiliśmy, co z tym zrobić, bo to jednak obcokrajowiec. Prawdopodobnie pieniądze, które były w środku, to była jakaś wypłata, bo były takie zawinięte w taką karteczkę. Nie wiem, nie przyglądałam się, tylko tak jak otwierałam torebkę, to tylko tak pobieżnie, żeby wiedzieć, czy bo wiedziałam, że telefon jest od Ukrainki, bo był po ukraińsku. Potem po jakimś czasie Marek mówi, żeby sprawdzić, czy dokumenty też są, to tylko otworzyłam portfel, zobaczyłam, że na karcie jest też faktycznie imię po ukraińsku, to tam dalej nie zaglądałam za bardzo, nie chciałam grzebać, żeby nie było. Ale widziałam, że pieniądze były zawinięte w taką karteczkę, więc prawdopodobnie ktoś dostał wypłatę, więc fajnie, że się ktoś zgłosił, że... No bo zawsze trzeba się postawić w sytuacji takiej osoby. Co by było, gdybym to ja zostawiła portfel z dokumentami, z kartami, z pieniędzmi, telefon. No to byłby jednak duży problem. Więc teraz fajnie, że ktoś się zgłosił, przyjechał.
I że sytuacja będzie ogarnięta. No, sytuacja ogarnięta. <laughs> Widać, że Państwo zadowoleni. Tylko rzeczy mają bardzo mokre, bo oni prawdopodobnie szybko się zwijali, bo była burza. Zapakowali się do samochodu, zostawili rzeczy. My zaraz po tej burzy przyszliśmy właśnie do kampera, więc to wszystko było mokre, bolało dość mocno. Nam też zlało całe stoisko, bo jeszcze pracowaliśmy jak <laughs> wybucha, jak się rozpętała burza, także wszystko mieliśmy mokre. Oni też mają wszystkie mokre, ale telefon działa. Ja go tam powycierałam, zostawiliśmy na wierzchu, żeby się nie zmoczył tam jeszcze w torebce, no i można iść spać zaraz, skoro sytuacja ogarnięta. Jesteśmy na Helu już 30 parę dni. Nie mieliśmy jeszcze wolnego, ale liczyliśmy się z tym, bo jak zaczynamy sezon, to na ogół jest tak po prostu, że pracujemy ten całe 2 miesiące i nie robimy sobie żadnego wolnego. 2 razy mieliśmy zamknięte stoisko, bo raz padało, drugi raz było, Marek był chory i był na bardzo silnych lekach, więc się źle czuł, a on obsługuje klientów. U nas jest taki podział obowiązków, że on obsługuje klientów, ja robię rzeczy i dzięki temu to jakoś tak sprawnie idzie, mimo że mamy mnóstwo roboty. Więc wtedy mieliśmy wolne, znaczy on miał wolne, a ja robiłam zamówienia, bo próbuję się cały czas, już teraz nawet <laughs> przychodzimy wcześniej do pracy, żeby się odkopać od zamówień internetowych, bo jednak ta ilość produktów, które się sprzedają w internecie, plus ilość produktów, które się sprzedają tutaj na stoisku, to jest ogromna ilość i czasowo po prostu brakuje doby, żeby to wszystko ogarnąć. Nawet mam dużo siły, myślałam, że szybciej się zmęczę, że szybciej wysiądę w połowie sezonu, bo nieraz już mnie bolały nadgarstki, bolały mnie plecy zawsze tak mocno w połowie sezonu, a w tym roku wyjątkowo nie boli mnie praktycznie nic. Jestem zmęczona tak ogólnie wewnętrznie i psychicznie, ale nie boli mnie nadgarstki, w ogóle mnie nie bolą, mimo że robię gigantyczne ilości tej biżuterii teraz, także jestem pozytywnie zaskoczona. Nasz każdy dzień wygląda praktycznie tak samo. Wstajemy rano, robimy sobie poranną kawkę. Marek wysikuje mawkę, potem się ogarniamy, pakujemy rzeczy do pracy i jedziemy do pracy. Mawka zwarta i gotowa do roboty. Tylko czeka i tutaj nas upomina, bo gadamy z widzami. Upomina, no chodźmy, chodźmy. Masz to po swojej właścicielce upominania. Chodźmy, chodźmy, bo robota, nie? I tak jest dzień w dzień. Potem cały dzień praca. Czasami nie ma nawet kiedy zjeść i siku, ale to różnie bywa.
Taka data. I próbujemy go. Nie, normalnie jest mega.
Mega, mega, mega smaczny.
Pomijając, że jest mega, to jeszcze jest, bo czasami po prostu nie mamy czasu na gotowanie, więc nam się przydają słoiki.
No.
I mamy tutaj taką kuchnię.
Ale jest tak pyszny, jest tak smaczny, niebo w gębie, naprawdę. No i co? I on ma ile? Luty 2021, czyli ponad rok.
No, półtora roku.
Pysznościowy jest. I do tego tortilka podpiekana. Też nasz patent. Także bigosik z tortilką. Na szybko. Nasze tanie żarcie. I znów przyciapka na Helu nas odwiedził. Może nie nas, Hel odwiedził, ale znowu się spotkaliśmy. I sobie znowu bajerzymy. Tak wygląda fajnie przyciapka. Wpadajcie na jego Instagrama i na jego kanał. Nie idziesz z nami?
<laughs> Zawsze było tak, że Mawka nie chciała z nami iść do pracy, ale kiedy mamy lokal, to się wręcz prosi.
Nie. Zostajesz?
Na początku zostawialiśmy ją w kamperze,
Nie, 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 nie pójdziesz z nami.
a teraz się domaga.
Nie. Idź do siebie. Idź do siebie. Nie?
No ale co? No ja chcę iść z wami.
Patrz, jakiego robi Shreka. Kotek, jestem kotkiem ze Shreka. Weź mnie, weź. Nie, nie pójdziesz z nami. Nie. Idź do siebie. Idź do siebie. <laughs> Patrz, jaki jest żebractwo. Co piszczysz? No co? Co chcesz? Co chcesz? Chcesz iść z nami, nie? Tak? No dobra, chodź. Wsiadaj. Wsiadaj i jedziemy do roboty.
<laughs> No, już szczęśliwa.
Jak tam? Poczta ogarnięta?
Ogarnięte szybko.
Wczoraj wieczorem imposty, rano poczta. Tak codziennie robimy, że wieczorem nadajemy właśnie sobie imp.
Inaczej się nie da upłynniać. I tak mamy zaległości w realizacji zamówień, bo jest tego za dużo.
No.
Ale jakoś dajemy radę. Także możemy się wystawić.
Dzisiaj jest pięknie i przez to nie ma w ogóle ludzi.
No, może być słaby dzień, ale to też dobrze.
No.
My już zwinęliśmy stoisko, ale jeszcze mamy mnóstwo pracy, bo... Mawka, cicho, zakłócasz. Mam mnóstwo zamówień, więc taka kolacja i będziemy tutaj siedzieć, póki nie zrobimy jak najwięcej.
No jest po 22, nie?
Burger, jeszcze nie, za 3. Burger od Pawła z Helskiego Burgera. Burger nazywa się Helski, tak?
Tak, Helski
To jest ten taki jego taki wypas i jest przepyszny.
najbardziej wypaśny.
No, a tutaj Marek ma, no, od widzów. Dziękujemy bardzo. Także mamy taką kolację, może nam da to energię na długą pracę. Dzisiaj w pracy jesteśmy na chwilę same. Przyszłyśmy wcześniej z Mawką. Ja będę robić bransoletki, bo mam mnóstwo roboty. Marek został w kamperze robić pranie. U nas bałagan, bo tak to wygląda. Niestety jak się pracuje, wszystko codziennie składa.
Mawka sobie tutaj u nas urzęduje albo w tym miejscu, albo jakimś innym. Cały dzień sobie z nami siedzi. Wcześniej było tak, że zostawała w kamperze, ale postanowiliśmy ją brać tutaj, bo dość grzecznie siedzi, nie ucieka. Tak, Mawka? Tak. Połóż się, Manik. No, tak.